Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie kamery Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w firmie Carrara, autoryzowanym salonie sprzedaży Dacia z Lublina. Dzisiaj prezentacja Dacia Lodgy. Oto on, Dacia Lodgy. Od razu na wstępie podam, że jest to egzemplarz sprzedany. Dzięki uprzejmości klienta możemy go zaprezentować w pełnej krasie. Jeszcze dzisiaj wyjedzie do swojego właściciela. Egzemplarz nieco zmodyfikowany pod potrzeby klienta według życzenia. Dacia Lodgy, obok której stoję, jest to wersja limitowana Stepway. Ona jest nieco dłuższa od wersji standardowej, mierzy 4,52,1 mm, 4,5 metra. Raz, dwa, trzy, 4,5. Oczywiście tak na oko. W 2018 roku prasa motoryzacyjna opublikowała porównanie vanów z segmentu Lodgy. Lodgy oczywiście swoimi wymiarami, przestronnością, funkcjonalnością zajął pierwsze miejsce, pokonując bardziej renomowanych konkurentów. Wspomniałem, że samochód jest sprzedany i nieco zmodyfikowany przez klienta. W tym egzemplarzu zostały przyciemniane szyby. Oryginalne felgi zostały wymienione na alufelgi z gamy akcesoriów. Na życzenie klienta zamontowaliśmy również hak w tym egzemplarzu. Oczywiście zrobione to zostało po rejestracji auta. W tym miejscu polecam akcesoria Daci. Na takim haku można zamontować bagażnik rowerowy od 2 do 4 egzemplarzy. Sprawdza się to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wiele haków, wiele bagażników rowerowych sprzedajemy zarówno do modelu Lodgy, jak i innych egzemplarzy. Oszczędza to oczywiście fatygi wkładania tych rowerów na bagażniki dachowe. Przy tej wysokości auta nie jest to zbyt łatwe. Zajrzyjmy do wnętrza auta. Prezentowany egzemplarz jest wersją siedmioosobową. Proszę spojrzeć, jak daleko jest kierowca. Zająłem miejsce za kierownicą. Spójrzcie, jaka jest przestrzeń za mną. Drugi rząd, gdzie podróżują trzy osoby dorosłe oraz trzeci rząd siedzeń, gdzie również osoby dorosłe bez problemu zajmą miejsce. Drugi rząd siedzeń. Siedzę bardzo swobodnie, a praktyczny stoliczek ułatwia mi podróżowanie. W trzecim rzędzie siedzeń znajdziemy szereg udogodnień. Znajdziemy tutaj praktyczny podłokietnik ze schowkiem na kubek oraz głęboki schowek na różnego rodzaju drobiazgi. Znajdziemy tu również gniazdo ładowarki do różnych urządzeń przenośnych. Na pewno przyda się w dalekich podróżach. Dla osób lubiących czytać książki podświetlenie. Dwie szyby obok mnie są uchylne, możemy zaczerpnąć świeżego powietrza. Rozłożę oparcia drugiej kanapy.
Przy moim wzroście siedzę tu bardziej wygodnie, nawet mam luz na kolana. Przestrzeń dla kierowcy jest naprawdę bardzo imponująca. Siedzę sobie jak przed telewizorem panoramicznym. Widok do przodu przez boczne szyby jest niczym nieograniczony. Przestrzeń nad głową powoduje, że wolniej się męczę podczas podróży. W samym egzemplarzu Dacia Lodgy znajdziemy elementy takie same jak w innych modelach Daci, czyli maksymalna prostota, wybór wyposażenia, wybór elementów bardzo imponujący, bardzo prosty. Znajdziemy tutaj 7-calowy wyświetlacz z systemem Media Nav Evolution, w tej wersji z kamerą cofania. Na pokładzie znajdziemy klimatyzację manualną, tempomat wraz z ogranicznikiem, funkcję Eco dla oszczędności paliwa, komplet szyb elektrycznych, centralny zamek z pilotem, sterowanie tempomatu i ogranicznika znajdziemy z lewej strony kierownicy. Zajrzyjmy do wnętrza. Bardzo ładne bursztynowe podświetlenie deski rozdzielczej. Krótka informacja o ofercie. Dacia Lodgy, którą prezentujemy, jest to wersja Stepway z silnikiem 1.3 130-konna benzyna. Doposażenie tego auta to ponad 15 tysięcy złotych. Poza elementami, które wskazałem, znajdziemy tutaj komplet kół zimowych na felgach stalowych. Znajdziemy tutaj umowę serwisową, pięcioletnią umowę serwisową z limitem 120 tysięcy kilometrów. Rząd wielkości, nie podam, ile dokładnie klient zapłacił za to auto, ale to jest około 70 tysięcy złotych brutto. Myślę, że jest to dobra oferta. Ufam, że podobała Wam się nasza prezentacja. Liczę również na to, że inne filmy znajdą Wasze uznanie poprzez lajki, poprzez subskrypcję. Zapraszam Was na nasze strony internetowe, zapraszam na portale ogłoszeniowe, na YouTube'a, na Facebooka. Oglądajcie nas, polecajcie znajomym, komentujcie. Życzę zdrowia.